Ostatnio do Fortnite zawitał sam Kapitan Ameryka, a już na horyzoncie szykuje się kolejny skin superbohaterski, czyli Aquaman. Czy to oznacza, że w tym sezonie będzie jakaś ostateczna bitwa Marvela i DC? Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite, Fortnite'owych newsów, Fortnite News, jak chcecie to nazywać, tak to nazywajcie. Jak zwykle obejrzymy sobie kilka fajnych nowości, konceptów i innych takich spraw związanych z Fortnite'em w sezonie trzecim. W końcu się wydarzył ten sezon trzeci, bo tyle był przekładany. Ja wiem, że ten sezon trwa już 3 tygodnie, ja dopiero teraz pierwszy film o tym robię. Ale ten film nie będzie jakiś tam przestarzały o newsach sprzed 2 tygodni, tylko będą najnowsze, najświeższe, czyli to, co najbardziej lubicie. A i jeszcze jedno, jeśli kupujecie Kapitana Amerykę, to pamiętajcie o wpisaniu kody twórcy. Niestety mój kod twórcy jeszcze nie istnieje. Może kiedyś będzie istniał, więc zapraszam do subskrybowania. Mój nie istnieje jeszcze, dlatego użyjcie jakiegokolwiek innego, żeby po prostu wesprzeć waszego ulubionego twórcę. Ja tu wybieram akurat Airnesta, bo moje filmy trochę wyglądają jak jego filmy. Not gonna lie. Nie, że od niego zgapiam, wręcz przeciwnie, inspiruję się. Ale ja już życzę miłego oglądania. Zacznijmy od prawdopodobnie najważniejszego newsu z tego filmu, a mianowicie newsu związanym z samochodami, bo jak pewnie zauważyliście na trailerze karnetu bojowego na sezon trzeci, były pokazane samochody, którymi można było jeździć. I to na pewno wiecie, że samochody będą w Fortnite, jeszcze ich nie ma. Będą, jak poziom wody opadnie. Już są w ogóle gdzieś tam na mapie porozrzucane plakaty, ale dostaliśmy od jakiegoś tam leakera datę, oficjalną datę wydania tych właśnie samochodów. I będzie to dokładnie 21 lipca tego roku oczywiście, czyli za około 2 tygodnie. Równo 2 tygodnie, jeśli ten film właśnie wejdzie dzisiaj, czyli we wtorek. Za 2 tygodnie we wtorek po prostu będzie. Wtedy prawdopodobnie woda odpadnie już jakiś trzeci czy czwarty raz. W przyszłości też ma powstać turniej specjalny, w którym będzie można wygrać Galaxy Girl, czyli damską wersję skina Galaxy, którego już mamy w grze od prawie 2 lat. Jest to skin tylko dla użytkowników specyficznych smartfonów, jakichś tam modeli Samsunga Galaxy.
Jeśli miało się ten telefon, można było odebrać właśnie tego skina. I jest to jeden z najrzadszych skinów w Fortnite. Ale to pewnie już wiecie. Tak samo jak później był po nim Iconic oraz teraz chyba jest Glow, czy coś takiego. I ten turniej ma być podobno tylko dla użytkowników, którzy albo mają skina Galaxy już oryginalnego, albo mają smartfon Galaxy. Więc jeśli macie to i to, to na pewno będziecie mogli wziąć udział w tym konkursie, turnieju, nie konkursie w sumie, i zawalczyć o skina Galaxy w wersji damskiej. Ostatnio w sklepie pojawiły się te dwa skiny, które nie wiem czy wiecie, są konceptami. Znaczy były konceptami na początku. To narysowanymi. Macie teraz na ekranie. Mi się to bardzo podoba, że Epic robi skiny, które tworzy społeczność. Jest to po prostu bardzo fajne. I warto powiedzieć, że skin ten jest od użytkownika, od gracza o nazwie Sharkrufs. W sumie nawet nie wiem, czy to jest jego nick, czy po prostu nazwa skina. No, Sharkrufs po prostu. I tak na koniec jeszcze na szybko Krzaczek dostał nowy styl, w którym ma kwiatki, jest taki fioletowy bardziej. Ostatnio był w sklepie, więc na pewno widzieliście. A w plikach mamy skin grzybka, który będzie wkrótce razem z jego wyposażeniem, które jest tutaj na ekranie. A ja się już z wami żegnam. To by było na tyle z tych newsów dzisiejszych. Widzimy się niedługo. Na razie.